I am on my way again. Can't believe it's been a year. Riding through the winter night, thinking of my only wish. I don't need a perfect snowman, and I don't need the bells and boughs, but I'll be home for you. I'll be home for you. And I'll be home for you. I'll be home for you. Look at all the Christmas lights, how they paint this town in color.
Dzień dobry, moi kochani. Kolejny vlogmas. Poranek zaczęliśmy od składania krzeseł, to znaczy Youri zaczął od składania krzeseł, które zamówiłam. Nie ma jeszcze stołu, ale stwierdziłam, że wkurzają mnie te pudła i wolę po prostu, żeby już te krzesła stały bez stołu. A w ogóle to zaraz zadzwonię i dowiem się, co z moim stołem.
Nie ma.
Nie ma misia. Gdzie misia schowałeś?
Tutaj.
Tutaj jest? Schowałeś misia do pudełka. Miś idzie spać, okej. Mama jedzie na trening, dasz buziaczka? Kocham cię, papa.
Nie ma.
Zaraz wrócę, ja nie będę, tylko godzinkę mnie nie będzie, wiesz?
Kini.
No, papa Edziu.
Jedną godzinę mamy nie będzie.
Kocham cię.
Jedzie.
Jedzie mama. Jadę właśnie na siłownię i przed chwileczką rozmawiałam z firmą, w której zamówiłam stół. Oczywiście mojego stołu nie ma i nie będzie. To znaczy będzie, ale w połowie stycznia i nikt nie pomyślał, żeby mnie o tym jednak poinformować. I nie jestem zadowolona z tego powodu, bo po pierwsze na maksa brakuje mi stołu w kuchni. Po drugie, serio, gdybym wiedziała, to bym sobie już zamówiła normalnie ten stół i teraz nie straciłabym całego tygodnia, tylko miałabym ten stół zaraz. A tak to nie mam ani stołu, I straciłam jeszcze czas. Swoją drogą totalnie rozumiem, że może wkraść się błąd, coś może nie wejść na stan magazynowy i tak dalej, ale no ta firma nawet mnie o tym nie poinformowała i ja bym tak, słuchajcie, czekała na ten stół. Zamiast 2 dni, 3 tygodnie. Najgorsze jest to, że ja potrzebuję bardzo konkretnego stołu. Ja potrzebuję stołu, który będzie kwadratowy na jednej nodze i w kolorze czarnym. I znalazłam tak naprawdę tylko jeden taki stół. I właśnie był on dostępny na 3 stronach internetowych. No ale wszędzie jest na maksa długi okres oczekiwania, tylko właśnie na tej jednej stronie był taki krótki. No ale była to pomyłka, więc niestety. Słuchajcie, dzisiaj jeszcze będziemy jechać do Ikei, dlatego że musimy kupić podstawki na gwiazdy, które kupiliśmy w zeszłym roku, bo kupiliśmy same gwiazdy, a nie kupiliśmy do nich podstawek. Także teraz musimy pojechać dokupić podstawkę i chyba żarówkę, bo wydaje mi się, że tam jest żarówka też normalna. I zobaczymy w Ikei, może w Ikei kupię jakiś stół, chociaż nie sądzę, bo potrzebuję konkretny, tylko konkretny stół mi tutaj pasuje i wielkościowo, i wizualnie. Na początku w ogóle jak się tu wprowadziliśmy, to myślałam, że te wysokie krzesła będą ok, ale jednak kurczę, przypomniało mi się, jak mieszkaliśmy w jednym mieszkaniu i też nie było tam stołu, tylko była właśnie wyspa i takie wysokie krzesła. Ja nie lubię jeść ani przed telewizorem, ani na kanapie, no lubię po prostu jeść przy stole i też kurczę, ta wyspa w kuchni mi tego nie zastępuje, tego stołu. Także to muszę mieć stół w domu, po prostu. Nie wiem, słuchajcie, mam teraz już ochotę to totalnie odpuścić, bo tak jak wam powiedziałam, jeszcze za chwilę jak wyjeżdżamy, więc jeżeli nie znajdę tego stołu stacjonarnie, to po prostu zajmę się już tym wszystkim po świętach. I tak jeszcze przed nami trochę rzeczy, <laughs> bo jeszcze musimy zamówić kanapę, jeszcze musimy zamówić wykładziny, rolety do sypialni. Najgorsze, to znaczy najbardziej czasochłonne, już i tak jest za nami, bo najbardziej czasochłonne to były szafy. A pralnia, garderoba, a tak to jak to jest, to już wiecie, takie kosmetyczne rzeczy, ale niestety na wszystko się strasznie długo czeka. Pogoda w Warszawie jest po prostu okropna.
Your eyes tell me that you don't wanna leave just yet. No, my eyes agree. It's almost like when we first met. Oh, I don't care, it's getting too late. I want you and I can't wait. Don't wanna spend a minute without you. I know you feel the same. So come on, give me love. I'ma show you how to move with my body. Come hit me with your touch and make me wanna say, damn. And yeah, you know what's up. Ain't nothing I won't do for your body. So give me all you got right now. I know I'm yours, baby. So come give me love. You know you're mine, baby. So come give me love.
I never felt nothing quite like this. I get a high every time we kiss. Can't get enough, baby. So come give me love, all of your love.
Wróciłam do domu, moi drodzy, wzięłam prysznic po treningu. Mam w ogóle sobie włosy. Ostatnio moje włosy mają naprawdę dobry moment. Chociaż sporo mi ich wypadło i mam ich zdecydowanie mniej, ale już trochę przestały wypadać, więc mam nadzieję, że na proste wrócą, bo ogólnie są naprawdę w super kondycji, ale mam strasznie w ogóle jasne, nie wiem, czy zwróciliście uwagę. Teraz może w tym świetle sztucznym tego tak nie widać, ale faktycznie po Azji mocno rozjaśniały. Słuchajcie, Edek wstał właśnie z drzemki. Zrobiłam konkretny trening, dzisiaj jestem bardzo zadowolona, bo tak szczerze ostatnio miałam trening pourodzinowy i no mocy był brak. Nie chciało mi się jak cholera. Zrobiłam, więc tak byłam bardzo zadowolona z siebie, że zrobiłam w ogóle ten trening. Ale nie oszukujmy się, to nie był trening mojego życia i mogło być zdecydowanie lepiej. Dzisiaj było konkretnie, dzisiaj będę miała zakwasy na bank, bo wracam już powoli na te ciężary, na których byłam przed wyjazdem. 2 miesiące właściwie nie ćwiczyłam, no bo te moje pojedyncze treningi, które sobie zrobiłam, czy tam te reformery, no nie uznam tego jako taki regularny trening. Więc jak wróciłam, no to troszeczkę musieliśmy zacząć lżej. No i teraz z treningu na trening wchodzimy już na te same obciążenia, które miałam zanim wyjechałam. Ja wiem, słuchajcie, że teraz jest dużo różnych form aktywności fizycznej modnych i jest i joga, i akrojoga, i właśnie pilates i tak dalej, ale ja uważam, że siłownia i podnoszenie <laughs> ciężarów, no dają najlepsze efekty, no. Po prostu, przynajmniej u mnie, tak wiecie, patrząc po prostu po sobie i po swoim ciele, to najszybciej widzę efekty po siłowni. Najbardziej czuję też po prostu po swoim ciele, że się wzmacnia. Na przykład plecy mega mi się wzmocniły i w ogóle poszerzył mi się zakres ruchu, bo kiedyś nie byłam w stanie, w ogóle mam trochę wady postawy i nie byłam w ogóle kiedyś w stanie podnieść tak rąk. Tak daleko w sensie. O tutaj to był mój maks. Miałam tak zablokowane plecy. A właśnie dzięki ćwiczeniom z Wojtkiem tak ładnie poszerzyłam swój zakres, że teraz na spokojnie robię wszystkie ćwiczenia, nawet z obciążeniem takie, które właśnie wymagają ode mnie uniesienia rąk za plecy i to jest super i naprawdę bardzo, bardzo się cieszę, że tak jest, bo ja się po prostu od razu sama lepiej czuję. Nawet, wiecie, ten aspekt taki wizualny, że człowiek lepiej wygląda, jak ćwiczy i ciało jest inne, bardziej jędrne, szczególnie już po 30 to naprawdę jest różnica. To jest jedno, ale dla mnie też to jest dużo dla głowy. Treningi, to, że chodzę regularnie, że mam trenera, że to wszystko jest, wiecie, no dobrze zrobione. Jakbym sama chodziła, to też myślę, że byłoby trochę inaczej. Nie czuję się w ogóle na tyle ogarnięta, jeżeli chodzi o siłownię, żeby tak jeszcze sama chodzić, chociaż może mi się tak wydaje i z wygody tak gadam. Ale po prostu lubię też bardzo treningi z Wojtkiem i cieszę się, że wróciłam na tą siłkę. Naprawdę cieszę się. Już, słuchajcie, trochę ćwiczę. Ale Będziemy robić szejka potreningowego, dlatego że chcę niedługo jechać do Ikei. Zanim wzięłam prysznic, zanim to, zanim tamto, to już jest ciemno i nie wiem, ostatnie te dni w tę zimę to po prostu mi tak szybko lecą, więc nie chcę teraz tracić czasu na gotowanie, tylko zrobię sobie szejka proteinowego, przy okazji jest przepyszne, także może się zainspirujecie. I moi drodzy, zaraz Wam pokażę, czego użyję do mojego szejka. I w ogóle zaraz Wam pokażę, jaką mam teraz fajną nakładkę na BlendyGo, dzięki czemu będę mogła sobie zabierać w ogóle na siłownię i robić sobie bezpośrednio po szejka. Ja często też na siłowni kupuję białko po prostu, ale mi nie smakuje takie czyste białko. Ja lubię sobie dodać jeszcze owoce, masło orzechowe i zrobić sobie z tego białka taki pełnowartościowy posiłek. No i moi drodzy, zaczynamy od mleczka. Ja lubię normalne mleko. Nie mam nietolerancji laktozy, także po prostu dolewam sobie normalnego mleka. Najbardziej to w ogóle lubię takie wiejskie mleczko. Niestety akurat teraz takiego nie posiadam, ale lubimy takie, wiecie, prawdziwe wiejskie mleko. Ono smakuje w ogóle zupełnie inaczej niż takie. Dodajemy, słuchajcie, banana. Ja daję tak pół banana, drugi pół zaraz dam Edziowi. Dorzucam sobie jeszcze krem daktylowy. No wiecie, tak żeby sobie troszeczkę osłodzić. Do tego łyżka masła orzechowego. Taka trochę duża mi wyszła, ale niech będzie. Zaraz dorzucimy sobie jeszcze białko. I słuchajcie, kakao. Ja kocham kakao. Naprawdę uwielbiam kakao. Ja w ogóle lubię sobie zrobić tak wieczorem kakałko. <laughs> Takie normalne, które sobie gotuję w garnku. Dodaję odrobinę. Dodaję sobie jeszcze jedną miarkę białka i lecimy. To smakuje jak taki pudding czekoladowy. Ależ idealnie to wymierzyłam. No i co uwielbiam w BlendyGo? To, że tak łatwo się czyści. Proszę bardzo, odrobinka wody, odrobinka płynu. I proszę bardzo, płuczemy, moi drodzy. I mamy czysty blender. Zobaczcie, jest taka nowa nakrętka w BlendyGo. I możecie tej nakrętki użyć zarówno normalnie do blendowania, jak i do picia. Także możecie na przykład wrzucić sobie tutaj wasze ulubione składniki i podczas podróży po prostu zrobić sobie szejka na świeżo i od razu się napić. Genialna. Ja to będę w ogóle zabierała na siłownię. Naprawdę super, że można tej nakrętki użyć zarówno do blendowania, jak i do picia. Mega. Sprawdzę sobie teraz z wami, jak to działa. Zrobię takiego szejka też Jurze, bo powiedział, że chce. Dobra, Mecha, to ja ci dam mojego, a ja sobie zrobię nowego.
Ej, to jest mega w ogóle szczelne. Super. Będę to zabierała na siłownię. Będę miała na świeżo wszystko. Mega. Dla mnie nie ma nic lepszego niż BlendyGo. Zresztą wielokrotnie widzieliście na filmach, jak używam BlendyGo i to nie dlatego, że współpracę, tylko po prostu, bo BlendyGo towarzyszy mi po prostu w kuchni. Pancake'i dla Edzia. W 90% robię BlendyGo. To jest naprawdę fajny prezent. Po pierwsze, bo jest praktyczny, po drugie, bo naprawdę ładnie wygląda. Macie 10 kolorów do wyboru. Ja chyba najbardziej lubię ten, ale ma jeszcze taki ciemno-szary i też mi się on bardzo podoba. I wydaje mi się, że przyda się on w każdej, dosłownie każdej kuchni, bo można nim łatwo zrobić masę na pancake'i, naleśniki i tak dalej. Możecie sobie zrobić zdrowego szejka. Możecie też zrobić przeróżne rzeczy dla dziecka, szczególnie jak zaczynacie przygodę z rozszerzeniem diety, to taki sprzęt naprawdę jest pomocny. Możecie sobie robić wszelkiego rodzaju sosy do różnych sałatek i tak dalej. Wiem, że teraz mnóstwo z Was jest właśnie w tym trybie szukania prezentów, także moim zdaniem nie musicie już szukać, naprawdę to będzie fajny pomysł na prezent. A teraz, moi drodzy, jest świąteczna promocja i możecie kupić blender razem z tą zakrętką, która jest mega praktyczna, jak mogliście zobaczyć, naprawdę to jest game changer. I taki zestaw kosztuje 199 zł. Także naprawdę jest to dobra cena i super pomysł na prezent pod choinkę, także wszystko macie jak zawsze w opisie tego filmu. Klikajcie tam w link, wybierzcie piękny kolor, 1 z 10 i macie super prezent gotowy. Kawusia na wynos i jedziemy, moi drodzy, do Ikei. Odkąd mamy ten ekspres i dobrą kawę, kawa mi najbardziej smakuje w domu i naprawdę wolę sobie zrobić kawę na wynos niż kupować w jakichś kawiarniach. Czy my wam już mówiliśmy, że ta piosenka towarzyszy nam odkąd Edzio się urodził, ponieważ cały czas leciała na sali neonatologicznej i tam właśnie leciało RMF Classic. Nie wiem, czy wam to już mówiliśmy, bo nie ogarniam już, co mówimy w którym vlogmasie. Ale właśnie znowu jedziemy i znowu leci ta piosenka. Lecimy, moi drodzy, do Ikei, do miejsca, gdzie również wszystko się zaczęło, ponieważ zaczął się nasz związek <laughs> właściwie. Znaczy wtedy się jeszcze tego nie spodziewałam, ja, ty chyba już wiedziałeś. I wy też wiedzieliście, bo pisaliście, że o, chyba będziecie razem.
Boże. Ja wiedziałem od razu, jak tylko do mnie zadzwoniła się, wiedziałem, że będziemy już razem.
Wchodzimy do Ikei, ciekawa jestem, czy będzie tłum, ale chyba jest poniedziałek, więc może nie będzie tak tragicznie.
No poniedziałek jest, wczoraj było, nie, przedwczoraj było tak.
Jezu, już jest tak ciemno, słuchajcie, jak była noc. Ej, zobaczcie, czegoś takiego nigdy nie było w Ikei. Takich grzybów i misiów. O, jaki super!
Coś takiego mi siedział?
Jezu, jaki... A to jest miś na grzybie! Proszę, Edziu.
On przytula od razu misia. U nas każda wycieczka do Ikei z Edkiem kończy się nową przytulanką. Patrzymy jeszcze trochę na narożniki, ale te w Ikei narożniki jakoś tak do mnie nie przemawiają.
Nie, jakie cię kucham, ty.
Nie.
Patrzymy tutaj też na stoły, ale no ja potrzebuję stołu kwadratowego na jednej nodze. Są na jednej nodze, ale same okrągłe. Nasze krzesło, pamiętasz? Super wygodne było to krzesło. Ładne. Odłożymy ją, bo my mamy Edek poduszki w domu, wiesz? Słuchajcie, chyba pierwszy raz zrobimy zakupy w Ikei i kupimy tylko to, czego potrzebujemy, nie?
Tak.
Jakoś tak szybko przyszliśmy bardzo. Mamy suszarkę, idziemy teraz po te podstawki na gwiazdy.
I tak, bo ta Ikea to nie jest taka Ikea, tamta Ikea ma zwykły.
Oj, bo Yuri bardzo lubi Ikeę w Jankach. A teraz przyjechaliśmy na Targówek, bo korki były trochę mniejsze tutaj. Mamy, moi kochani, udało się. Mamy nasze podstawki. Yuri mówi, że żarówki mamy w domu. Ja nie mam pojęcia gdzie, ale ufam ci, że wiesz.
Tonight, thinking of my only wish. I don't need a perfect snowman, and I don't
Mamy, słuchajcie, w bagażniku takie dobre cukierki i za każdym razem, jak otwieramy bagażnik, to któryś z nas tak sobie podjada tego cukiereczka. Już podjadłeś?
No?
Masz?
Nie, tak.
To wygląda jak Lindt, ale to nie jest Lindt.
Mhm. Jakby Nutella zamknięta w tym.
Mhm.
Nie?
Totalnie jak Nutella, no. Kręcę marakują i na kogo wypadnie, ten ogarnia gwiazdę z Ikei.
No właśnie, mieliśmy na Titanicu.
Kręcę. Spadnie.
Po prostu. Najbliżej kogo będzie.
Poczekaj, zakręcę delikatniej.
Nie.
Uwaga, na mojego...
Na ciebie.
Na mnie?
No.
Nie! <laughs> Nie!
Tak, wypadło.
Dawaj, dawaj.
Proszę, jest dowód.
Ewa, dobrze, no już.
Nagrało się.
Ewa, już.
O Jezu, ale ja jestem strasznie słaba w ta...
Ja ci chętnie nagram.
Dobra, ja złożę tą gwiazdę.
Nie!
Wiedziałem, że chcesz,
Jej!
Piotrek złoży.
żebym ja to złożył.
Dobra, obstawiamy, ile czasu to zajmie Piotrkowi.
To jest easy. Ja to składałem już.
To jest G-Easy.
Dobra.
Połowie to jest, to wygląda jak czapka, jak to rozłożyłeś.
Pokaż.
Taka, wiecie, jak jest ten.
Statua wolności.
<laughs> Jak statua wolności, bez kitu.
Masz to, załóż i załóż.
Zrób statuę. Nie, według mnie totalnie statua wolności. Słuchajcie, to jest znak.
Ale tylko... O! Zajebiste.
Ale ona tak trzyma, nie?
Tak.
Ja ci to przytrzymam w stryju. Schowam się, no. Możesz puścić. Możesz puścić.
Ale co? A.
Gwiazdę na głowę.
To jest IKEA lifehack.
Czekaj, czekaj.
Normalna akcja, no.
Nie widać tego.
Poniedziałek wieczór. Wjeżdżam z grubą artylerią.
Artylerią.
Antymateriał.
O, to jest ten Mikołaj z Bali.
Tak.
A u nas, moi drodzy, leci Titanic.
No i jakby wybierali się kiełbasy, czy bali w ogóle.
Dajcie znać, ile razy w ciągu swojego życia oglądaliście Titanica. A gwiazda chwilowo jest tutaj.
Ja jeden kina, jak matka wiadomo.
Powinna być tutaj, ale chwilowo jest tutaj. Jura zawsze bardzo chce oglądać Titanica i Piotrek zawsze też chce bardzo oglądać Titanica.
Teraz to będzie ta scena.
Razem dogramy scenę na drzwiach.
Ja miałam Titanica na kasecie, ostatnio oglądałam, jak miałam 11 lat i wyglądał inaczej.
A ja bym takiego obejrzała. Takiego, wiesz, z kasety.
Nowego.
Moi drodzy, kolejny dzień. Do 24. Titanic był grany. Rozumiecie to? Prawie skończyliśmy z Jurim. Myślałam w ogóle, że już kończymy, ale okazało się, że jeszcze nie. Skończyliśmy na tym, że już część osób była na tych kajutach ratunkowych. No ale już poddaliśmy się, Juri już mi zasypiał, jeszcze montowałam vlogmas. Ale spoko. Powiem wam tak, fajnie jest obejrzeć Titanica i w ogóle on jest teraz taki podkręcony, te kolorki są takie ładne i naprawdę miło się to ogląda. Także jak jeszcze nie macie planów na wieczór, to polecam wam Titanica, naprawdę. Ja się tak śmiałam z chłopaków, że oni chcą to oglądać, a potem naprawdę stwierdziłam, że to był dobry pomysł. Niemniej jednak siedziałam do późna. Trochę wór pod okiem jest, ale zaraz nałożę kremik, bo dzisiaj kręcimy, słuchajcie, rolki, jesteśmy w studio i lecimy. Jest ze mną Asia i poranek mamy pracujący, a prosto stąd jeszcze jadę do ortodonty. Zobaczycie z moimi zębami i boję się tego, ale o tym powiem wam później. A teraz zabieram się za robotę. Jesteśmy w ogóle pierwszy raz tutaj w tym studio. To studio nazywa się Summer Palace i jest tutaj tak pięknie i pierwszy raz jesteśmy w studio, gdzie nie będziemy korzystać ze światła dziennego do nagrywania rolek tego typu, ale naprawdę ładnie to jest, bardzo ładnie. Klimat niesamowity, bo to jest w kamienicy, słuchajcie, na Żurawiej, czyli w ścisłym centrum Warszawy i podoba mi się.
Powiedziałeś, jak to się nazywa?
Summer Studio Palace?
Jak to się nazywa?
Nie, Summer Studio. Sorry, to się nazywa Summer Studio, nie Summer Studio Palace. Bo jest jeszcze Studio Palace, to jest to samo, tylko dalej, pod Warszawą chyba.
No tak, ale to jest super.
No, bardzo ładnie to jest i lubię w ogóle bardzo klimat kamienic. Jedyny problem to miejsce do zaparkowania. No ale...
Ale nie gadaj, też było bardzo łatwo akurat zaparkować.
No bo mi zajęłaś miejsce. <laughs> Tak, to nie byłoby tak łatwo.
No dobra, no ale...
Moi kochani, już jesteśmy po nagrywkach. Ledwo co zdążyłyśmy, ledwo co. No ale dałyśmy radę. A ja teraz się będę z wami żegnać. Bardzo wam dziękuję za oglądanie. Cieszę się bardzo, że moje luźne vlogmasy bez spiny wam się podobają. Stresowałam się, że nie przygotowałam się do tego vlogmasu. Nie ma intra, nie piekę pierników i nie robię tych wszystkich rzeczy, które robią wszyscy. Ale miło wam się ogląda, więc ja się bardzo cieszę i cieszę się, że też tak dużo tych filmów udaje mi się dodawać. Dziękuję jeszcze raz. Buziaczki, do zobaczenia w kolejnych vlogach. Pa!